Do tego będziemy wracać. A teraz przed nami skład Chrobrego Głogów. dziewięćdziesiąt dziewięć Dawid Arndt, dwadzieścia dziewięć Paweł Tupaj, osiem Jakub Grić, osiemnaście Myroslaw Mazur. Nowych nazwisk, jeżeli chodzi o Chrobry, ale do tego wrócimy sobie za chwilę, bo jeszcze skład Odry Opole z numerem trzydziestym Artur Haluch, trzy Jiri Piroch, cztery
Pierwszorzędny cel Chrobrego Głogów, ale w sposób spokojny, umiarkowany, jeśli chodzi o wydarzenia. Co do Odry Opole, to wiedzieliśmy o tym, jakie były cele przedsezonowe, jeśli chodzi o trenera Sobolewskiego.
Nie odegrać. Dobra interwencja w defensywie. No i teraz okazja na szybszy atak gospodarzy. Będzie piłka na lewą stronę. Tutaj zagranie Mateusz Ozimek ma dużo przestrzeni, ma dużo miejsca. Ozimek jest już w polu karnym. Ozimek jest strzał na bramkę i jest gol! jeden do zera. Chrobry Głogów wychodzi na prowadzenie. Co za akcja indywidualna Mateusza Ozimka.
Odwrócony skrzydłowy w pełnej krasie, z lewej strony do swojej lepszej prawej nogi, ale jakże szybko to zrobił, jeśli chodzi o proces.
No zobaczmy po raz kolejny wyrzut z autu Ozimek prosto do rywala, jednak zagrywał Piroch. No i czy będzie strzał z dystansu Kacpra Laskowskiego, ale no zbyt lekki to był strzał, też taki sytuacyjny.
No i zdecydowanie mniej tracić, aż czterdzieści dwie bramki stracone, bardzo, bardzo dużo w dwudziestu pięciu meczach.
Laskowski teraz coraz szybciej ten atak Chrobrego wygląda, strzał z dystansu, ależ obronił, no czujny musiał być Haluch. Dobry to był pomysł, żeby uderzyć z tej piłki piłkarze Chrobrego. Oglądamy jeszcze raz powtórkę tego uderzenia. Bartlewicz z dystansu Odry Ramos. Milosz przeszedł jednego piłkarza, przed nim kolejny Milosz, blisko trzech piłkarzy, w końcu udało się dośrodkować. Piroch, będzie uderzenie z dystansu, Piroch broni! Arndt, jeszcze będzie poprawka! Teraz udana interwencja Kamila Grzelaka. Oglądamy raz jeszcze ten strzał. I tak kończy nam się to pierwsze czterdzieści pięć minut. Jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Mateusz Ozimek, na razie chyba najlepszy gracz Chrobrego z Odry, tak jak powiedziałeś. Mato Milosz i te jego dośrodkowania w pole karne też.
Ogromna pochwała za biegłość intelektu, jeśli chodzi o porównanie tych dwóch sytuacji.
Tak, tak, ogromna pochwała.
Brawa dla chłopaków, a my jedziemy dalej.
Tak jest, jedziemy z drugą połową. Problemy Milosz na prawą stronę, coraz bliżej pola karnego Odra. Milosz, dośrodkowanie w pole karne, jest szansa na strzał, jest strzał, ale broni Arndt.
Odebrać troszkę przysnęli w ostatniej fazie tego pressingu to całe ustawienie, sprinty na plus.
No i jest i Betorti już w polu karnym, wyłożenie piłki, ależ broni, ależ interwencja Halucha. No ura...
Artur Haluch utrzymuje Odrę przy życiu, chociaż oczywiście zostawię tę pochwałę, jeśli chodzi o bramkarza.
Muszą zdobywać bramki. To na razie się jeszcze w tym meczu nie udało. I Betorti, zobaczmy, bo przy piłce Chrobry.
Będzie okazja na strzał za szesnastki, ależ podanie i Betorti nie trafia w tej sytuacji. Cóż to było za zagranie? No i Betorti teraz nie wierzy.
Pomocnikiem. To jest niezwykle problematyczne, jeśli chodzi o Odrę Opole. Zwróćmy uwagę.
Zobaczmy powtórkę. No nie było spalonego w tej sytuacji.
Bardzo źle.
Genialna szansa Chrobrego.
Brawo Struzik przede wszystkim za to, co stworzył tutaj.
Genialne podanie Struzika.
Brawo i Betorti za ruch, za plecy. Był w cieniu.
Ale to chyba za chwilę, bo zostaną przeprowadzone zmiany.
Kobusiński, widzimy, już zszedł z boiska.
Tak, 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 tak. Zmiany już zostały przeprowadzone.
Dziewiątka za dziewiątkę.
Chrobry, jest szansa, jest bramka dla Chrobrego Głogów. Uśpili swoich rywali i jest dwa do zera.
Mazur z bramką przede wszystkim, patrząc na to, co działo się w fazie obrony, jak dzisiaj dobrze funkcjonował, stoper dokłada bramkę.
Z ref- taką z refleksją podejść, gdzie ta piłka w ogóle może wylądować.
Z przypadkiem, Adrian Łyszczarz ma numer dziesięć na plecach. On właśnie takie piłki lubi wgrywać.
Tak jest. No i będzie szansa dla Odry. Jest strzał na bramkę.
Zdecydowanie więcej. Doświadczony Czech wyciągnąć z tej sytuacji.
I Betorti, będzie jeszcze szansa na trzy do zera. Zobaczmy. Prawa strona boiska, prawe skrzydło, czeka i Betorti, dośrodkowanie w pole karne, jest strzał i jest gol! trzy do zera, Chrobry Głogów. Strzelec bramki, a także no tutaj lider tej defensywy Chrobrego.
Dwa razy Myroslaw Mazur jako M V P, zgadzam się.